Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy placki cebulowe. Potrzebować będziemy trzy duże jajka, pół szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, dwie cebule, jedną taką małą, taki mały szczypiorek, cebulę dymkę, dwa ząbki czosnku, pięć deko sera żółtego, sól, pieprz i kurkumę. I teraz czosnek z cebulą rozdrobnię, zasolę i zostawię na dziesięć minut. Ser pokroję, a jajka ubiję na puszystą masę. Składniki już mam przygotowane. Cebulę zasoliłam, drobno pokroiłam z czosnkiem. Dodaję do masy jajecznej, bo jajka mam ubite. Dodaję mąkę. Doprawiamy solą, pieprzem. Z solą uważamy, ponieważ już cebula była słona. Dodajemy kurkumy według uznania. Możemy dodać curry i to należy pomieszać. I dodajemy ser i szczypiorek. Już tutaj słyszę, że tłuszcz mi się rozgrzewa na patelni, więc ciasto już mam przygotowane, należy pomieszać i będziemy kładli niewielkie porcje, tłuszcz dowolny. Smalec, olej, masło klarowane, jaki w domu używamy. Dajemy niewielkie porcje i smażymy z jednej i z drugiej strony. Tak to wygląda. I smażymy z jednej i z drugiej strony. I tak oto placki cebulowe mamy usmażone. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu. Kładziemy następną porcję.
I smażymy do skończenia składników. A tak wyglądają placki w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Placki cebulowe.